Siemano, siemano, tutaj Tiilsil. I jak mówiłem, że będę nagrywał taką solówkę, to nie żartowałem, będę nagrywał. Więc tutaj wcześniej pozbierałem trochę mięska. Te rzeczy, które normalnie powinienem mieć, mam. Te wszystkie, tak. Wszystko z siebie zdjąłem. O. Dobra, no to możemy iść. Wcześniej sobie zrobię moją gildię, która nazywa się Tiilsil. Niezbyt kreatywna nazwa, no ale... Okej, nie pokażę wam, gdzie ona jest. Tak, nie pokażę wam. Zetniemy sobie jedno drzewo i tam pójdziemy komendą. Jak założyć swoją gildię? Pewnie paru się z was pyta. Ano podstawowymi komendami. O, ale lak. Przepraszam, zaraz wracam. Jestem z powrotem. Teraz będzie ze mną jeszcze nagrywał mój kuzyn. Tutaj, Łukasz.
Cześć.
I będzie taki nagrywali. O. Okej. No to idź pozbieraj trochę kwiatków, przydadzą się. Ja drewno jeszcze to zbieram.
A jakie? Czerwone czy żółte?
Obydwa. Bo tutaj dość dużo jest tych kwiatków. Się do dekoracji przydadzą. Będziemy z kwiatkami mieli.
No. Ej, a wziąć pochodnie, bo mam bardzo dużo w skrzyni.
Nie, gramy od nowa wszystko, powiedziałem, mówiłem ci. Właścicielem serwera jest mój kolega Pieczarek.
Ale w końcu ty jesteś administratorem.
Ja jestem adminem.
I wiesz co, możemy się przez chwilę nie spotkać, bo ja lecę w głąb lasu po kwiatki.
Co mi to obchodzi?
Albo nie.
Trzcina cukrowa, tak? Tak.
O, fajny kurczak.
Świnki. Wziąłem trochę jedzenia tam od tych świń.
A ja mam sadzonkę, jedzenie, bo teraz zrobiłem kurczaka, no. No i te narzędzia.
Wo, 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 wo. Ale lak. Nie wiem co. Dobra. A ja temu, że jestem adminem, mam dostęp do strefy VIP.
Dobra, ile masz tych czerwonych kwiatków?
Czerwonych 3, a żółtych 8.
Dobra, to wpisz ten, F-home.
Okej.
To jest domek naszej gildii. Gildię nie mamy zbyt dużą. W ogóle nie ma, jest rozbudowana. Znalazłem taką wioskę pierwszą lepszą, to żebym tutaj dał. Okej, chodź, zajmiemy się ogrodem trochę.
O, ja zbieram kurczaki.
Dopóki ja kogoś nie dodam do gildii, a jestem tylko ja z Łukaszem, póki co, to ja sadzę.
Nie, ja też będę sadził, bo mam dużo.
Ło.
32, znaczy no.
Zabrakło mi jednej. Tam, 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 tam.
Okej, to jeszcze zaraz idę po drewno i zrobię nam chleb.
Normalnie jakbyście wygrali na serwerze, to jest coś takiego, że macie ten, że jak was zabije, to macie bana na 7 dni.
No właśnie to jest najgorsze, bo ja tak już kiedyś dostałem i kurde trochę było czekania.
No wiesz, jak nie macie kto odbanować, a nie jesteś adminem.
No wiem, ale ty nie możesz odbanować. Chcesz trującego ziemniaka? Otruję cię.
Po co mi?
Ziemniaki sadzisz?
No.
O, racja. Mogą się przydać.
Wyrośnie, będziemy mieli więcej do jedzenia. Ja wziąłem te bewsztyki.
Ja sobie... A mam już pobewczyki na spawna?
Byłem. Nie, nie ma po co. Marchewki też mamy.
O, fajnie. Ciach, ciach, ciach.
Dobra, ty idź posadzić. Ja już resztę pozbieram.
Tylko muszę wziąć.
Wow. A tutaj już ziemniaki się znowu zaczynają. Ej, co jest ważniejsze, ziemniaki czy te?
Co?
Tutaj sadzimy same marchewki i ziemniaków tutaj nie sadzimy. Ło.
Ja mam tylko 18 marchewek. A najgłupsze, no a i jeszcze jedno, najgłupsze są teraz błyskawice. Dzień, ładna pogoda, a tu błyskawice nam biją.
No ty jesteś głupi, my się ciebie nabijaliśmy wtedy. Żeśmy na ciebie błyskawice puszczali.
Nie no, ja mówię, że teraz, bo widziałem błyskawicę i walęła w domek.
Na stówę nie walnęła w domek żadna błyskawica.
Ten głupi domek. I
Tutaj macie takie podstawowe. F-join, dodajesz kogoś, tak jak ja dodałem Łukasza. F-home, no najpierw musisz założyć F-set home, żeby postawić gdzieś gildyjny taki spawn. F-help, no to właśnie to, co ja wpisałem.
Ty, ale ja mam dużo żelaza. No kurka, co mi tu wyskakuje.
Coś... O, nie, coś mi tutaj nie działa. F-help 2.
Dzień po pochodnie.
F-help 2. O, tutaj macie takie inne.
Bardziej są potrzebne marchewki niż ziemniaki, bo ziemniaki bardzo mało dają jedzenia.
No bo ziemniaki się pieczą.
No wiem, ale dopiero musimy zrobić piecyk, pochodni nazbierać, znaczy się zrobić.
To coś taki nowić.
Mam 9 żelaza, to byśmy się coś zrobili.
Okej. <laughs> Tak będzie lepiej.
Będzie lepiej w ogóle do gry. O kurka, creeper, creeper!
Tylko rozwal.
Dobić dziada! A, trochę mi wzięło życie.
Właśnie tutaj będziemy mieli takie pierwsze nasze zadanie, które będziemy musieli zrobić, to naprawić wioskę. Bo tutaj trochę jest...
Rozwalić?
Naprawić, bo tam popatrz, tam jest rozwalona, tam...
Naprawdę. No, trochę brzydko to wygląda.
Węgiel.
Chyba najlepiej piaskowcem, bo tutaj już prawie wszędzie jest piaskowiec.
Tak.
Tylko wpierw trzeba go wykopać.
Boże, jakoś święci się wtedy. Gdzieś tam było żelazo bodajże, jak pamiętam.
Ja mam 9, bo wykopałem to żelazo.
Wkopałeś? Okej. Ale dobra, nie kopmy tutaj, bo to będzie wszystko wyglądało.
Dobra, bo potrzebowałem trochę piaskowca, by naprawić dach.
Nie naprawiaj póki co.
Dobra, taki mały domek trochę naprawię.
Nie naprawiaj, powiedziałem.
No dobra, nie to nie.
Mi się piasek sprzeda.
A ja tylko piaskowca, piasek to może normalnie zebrać. Ale co tak poniszczyło tą wioskę?
Creepery.
Boże. A kogo by rozwalało, jak was tu było nie, jak was tu nie było?
Mnie próbowały rozwalić.
Aha. Bo ty tutaj zniszczymy to.
Bo ja żem to próbował nagrywać na dwa razy. <laughs> Tak w ogóle. I dwa razy mi się nie udało. Bo coś. Cały czas wyskakiwało. Dobra, chodźmy do jaskini.
No, a te ziemniaki są głupie, nie dały mi teraz. Albo dają po jednym, a czasem w ogóle.
Ale co?
No jedzenia, ziemniaki.
No. Pada deszcz, chodź tu.
Ale nie mam węgla.
Ja mam jeden.
A to zrobię pochodnie.
Oba. Chodź, po co nam pochodnie? Gdzie kopiemy?
No żeby zrobić pod domek i pokopać trochę.
O. Tutaj coś?
Nie wiem, bo przecież pamiętasz, jak już żeśmy tu kopali.
Tak, ale tutaj wtedy nic nie znaleźliśmy.
No, bo tylko kamień. O, tamto drzewko żeśmy ściupali.
Ja mam tutaj piaskowiec.
Tu wszędzie jest.
I że piaskowiec nam jest potrzebny. Ale kopaj piaskowiec, jeżeli jest w tym.
Tutaj
Jeżeli piasek nie jest idealnie nad nim. Ło, żeby właśnie tak jak mi teraz nie spadł.
wiem, jak kiedyś żem się dednął piachem.
No właśnie to jest najgorsze. Czekaj, tutaj też jest piasek.
Wiesz, bo ja mam 10 piaskowca, a już trochę naprawiłem domku, więc wiesz. Postaw, żeż, zrób, masz podobno drewno, bo żeś ciupa, zrób żeż tu pochodnie, bo ja tam do ciebie nie zejdę.
Bo co, boisz się?
Nie, ale tutaj trochę ciemno jest.
Co z tego? Dobra, ja idę kopać ten.
Co?
Węgiel.
A tutaj właśnie biegnie za tą creeper i próbuje cię dednąć.
Tu zostaw go, ja go dednę.
Masz.
Ej, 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 ej!
O kurde, prawie mnie dednął. Trzeba coś zjeść.
Masz coś do jedzenia?
No, ziemniaki i te.
Łapaj bewsztyki parę. Żebym nazbierał przed odcinkiem.
Dzięki.
Po co ja jem?
Bo jeszcze nas wiele takich pięknych creeperów tutaj czeka. A gdzieś ty poszedł?
Ale śmieszne, haha. Są ogórki.
No, ogórki na nogach.
Kiszone. Są kiszone ogórki. Ej, idzie stąd!
Parkura robisz, czy co?
Nie, dostaję się tu po węgiel.
A będzie. A to jest tam. Mam prawie pełne życie.
A mnie to tak obchodzi.
A.
Ej no, przesuwa.
Jednego węgla sobie.
No dobra, ale mi nie wchodź przed kilofa, bo cię zaraz zabiję. Nie chcąc by.
Nie, nie zabijemy mnie, bo jesteśmy w gildii. Nie możemy się bić.
Ale mnie to wkurza, no i ci zaraz dam killa i będzie fajnie.
Oj, no, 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 no. Uuu, ale...
To sobie schodki zrobimy.
Ale mógłbyś iść gdzie indziej?
A ja kopię tutaj do dołu.
Co? A co mnie to obchodzi? Ja sobie tutaj kopałem, więc idź stąd.
Dobra, dobra. O, jeszcze tu bewtyk.
Iść.
To ja idę do jaskini. Albo nie. Ty, a gdzie jest ten mój drugi węgiel? A wziąłem.
Nie naprawiaj tam domków.
Nie naprawiasz?
Nie naprawiaj, później się zajmiemy naprawą.
Czy ja w ogóle nie naprawiam? Jestem tutaj dużo pod tobą. Bo ty kopiesz dużo węgla.
Ej, masz tam coś węgla?
Jeden.
To zrób pochodnie.
Ale nie mam tego drewna.
To idź, tam widziałem jedno drzewo.
No ale nie, to drzewo żeśmy wykopali. Pamiętasz na ostatnim survivalu?
Że co?
Pająk. Jedno drzewo żeśmy, ostatnie drzewo żeśmy wykopali tutaj w tym
Dobra, no to ja idę tu je skosić, jeżeli dla ciebie to nie jest drzewo.
Urosło? Kurde. Przecież myśmy je ścinali ostatnio na survivalu.
No nie, no naprawdę. Boże.
A wiesz, że nas pająk goni? A nie, po raz.
No to ja idę go zabić, bo mi się pajęczyna przyda. Sobie wędkę zrobię.